trzydziestego pierwszego grudnia. Wiadomości z Ukrainy. Ukraińcy zaatakowali duże rosyjskie miasto Biełgorod. W centrum rosyjskiego miasta Biełgorod, niedaleko obwodu charkowskiego, doszło do co najmniej dwóch lądowań, po których nastąpiły silne pożary. O sprawie masowo informują mieszkańcy miasta, publikując odpowiednie filmy i zdjęcia. Należy zauważyć, że Siły Obronne Ukrainy pracowały na rosyjskich obiektach wojskowych w obwodzie Biełgorodu, ale z powodu kiepskiej pracy rosyjskich sił obrony powietrznej gruz spadł w centrum miasta. Według Rosjan po eksplozjach w mieście doszło do co najmniej dziesięciu pożarów. Wszczęto alarmy przeciwlotnicze, a ludzie zostali wezwani do schronienia się. Po zakończeniu działań rosyjskich sił przeciwlotniczych władze lokalne ogłosiły śmierć i rannych wśród ludności cywilnej. Jak podało później rosyjskie Ministerstwo Sytuacji Nadzwyczajnych, zginęło czternaście osób, a czterdzieści pięć zostało rannych. Jak powiedział Dmytro Pieskow, rzecznik przywódcy kremlowskiego reżimu Putina, jego szef został już poinformowany o wydarzeniach w Biełgorodzie. Departament zagroził już Shoigu odpowiedzią. Powiedzieli także, że żołnierze ukraińscy zostali trafieni rakietami Wilcha i pociskami Wampirów. Najwyraźniej większość zestrzelili. Przywództwo faszystowskiej Rosji, zamiast zaprzestać ostrzału Ukrainy, kontynuuje retorykę gróźb. Wcześniej środki masowego przekazu informowały o uderzeniu sił zbrojnych Ukrainy w obiekty wojskowe w Biełgorodzie. Źródła podają jednak, że nieefektywne działanie rosyjskiej obrony powietrznej spowodowało spustoszenie w infrastrukturze cywilnej miasta. Tym samym oficjalna przedstawicielka Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rosji, Maria Zacharowa, ogłosiła zwołanie posiedzenia Rady Bezpieczeństwa. Oprócz Ukraińców Zacharowa oskarżyła także Wielką Brytanię i Amerykę o ostrzał Biełgorodu. Podobnie, pierwszy w porozumieniu z drugim podżegał Kijów do przeprowadzenia ataku terrorystycznego. Przypomnijmy, że wczoraj Rosja przeprowadziła jeden z najbardziej intensywnych i masowych ataków na Ukrainę. Wróg wystrzelił sto dwadzieścia dwa rakiety i trzydzieści sześć dronów w kierunku obszarów mieszkalnych, obiektów infrastruktury krytycznej, obiektów przemysłowych i wojskowych na terenie całej Ukrainy. Eksplozje słychać było w obwodach kijowskim, lwowskim, odeskim, dnieprskim, zaporożskim, sumskim, lwowskim i dniepropietrowskim. Zginęło trzydzieści dziewięć osób, ponad sto zostało rannych. Siły zbrojne Ukrainy zajęły pozycję wroga w pobliżu Kurdiumówki.
Bojownicy sił obronnych odbili od rosyjskich najeźdźców pozycję w rejonie okupowanej Kurdiumówki, na południe od Bachmuta, eliminując wszystkich interwenientów Pułku Morskiego Federacji Rosyjskiej, punkt stałego rozmieszczenia w Kaspijsku w Dagestanie, którzy tam byli. Opowiadał o tym na swoim kanale Telegram bloger i bojownik dwudziestego czwartego Oddzielnego Batalionu Szturmowego Ajdar Brygady Sił Zbrojnych Ukrainy Stanisława Buniatowa, który walczy na tej części frontu. Jednocześnie autorytatywny krajowy kompilator map linii frontu i ekspert wojskowy Deep State w swoim raporcie między innymi donosił: kierunek Bachmuta. Sytuacja pod Bohdanówką jest trudna. Wróg w dalszym ciągu poszerza strefę kontroli. Sytuacja w pobliżu cmentarza i basenu jest nadal niestabilna, ale inicjatywa jest po stronie Rosji. Wróg nie może zająć wyżyn w pobliżu Kliszczejówki, ale walki nadal trwają. Również wojsko ukraińskie odepchnęło najeźdźców na północ od Spirnego. Bojownikom sił obronnych udało się nieznacznie odeprzeć najeźdźców na północ od niezdobytej frontowej wsi Spirne w obwodzie ługańskim, na skrzyżowaniu kierunków Kremińskiego, Łymańskiego i Bachmuckiego. Ten odcinek frontu można wyróżnić jako kierunek Siwierskiego. Co ciekawe, stało się to na tle nieudanych prób rosyjskiego najeźdźcy poprawienia własnej pozycji taktycznej na terenie tej osady. Informacje te przekazał autorytatywny krajowy kompilator map linii frontu i ekspert wojskowy Deep State w swoim podsumowaniu za ostatni dzień opublikowanym na jego kanale Telegram.